Iście królewskie naleśniki, które smakują tak samo jak szarlotka królewska. Koniecznie zapisz przepis na później i ciesz się smakiem razem ze mną. Zaczynamy. Przygotuj dużą miskę. Do miski przesiej jedną szklankę mąki. Do mąki wlej 3/4 szklanki wody gazowanej, jedną szklankę mleka, wbij 2 jajka, dodaj jedną łyżkę cukru z wanilią, 1/3 łyżeczki soli, a także 3 łyżki oleju lub roztopionego masła. Ciasto odstaw na 15 minut, a następnie rozgrzej patelnię. Wylewaj porcję ciasta, a następnie smaż naleśniki z obu stron do zarumienienia. Do przygotowania królewskich naleśników potrzebny będzie krem, dlatego do misy miksera wlej 300 ml śmietanki 30%, włóż 200 g mascarpone, a także dwie czubate łyżki cukru pudru. Ubijaj, aż powstanie gęsty krem, a następnie na naleśniki wykładaj prażone jabłka, a na wierzch za pomocą rękawa cukierniczego wykładaj krem mascarpone. Posyp kruszonym biszkoptem, udekoruj miętą i pyszne królewskie naleśniki są gotowe. A jeśli chcesz się nauczyć piec i gotować od podstaw, zaobserwuj mój profil po więcej prostych i pysznych